Księga Rodzaju, rozdział 11. Na całej ziemi mówiono jednym językiem i posługiwano się jednakowymi wyrazami. Gdy jej mieszkańcy przywędrowali ze wschodu, znaleźli równinę w kraju Szinear i tam się osiedlili. Mówili więc jeden do drugiego: do dzieła, wyrabiajmy cegły i wypalajmy je. Używali więc cegieł jako budulca, a smoły jako zaprawy. Potem rzekli: do dzieła, zbudujmy sobie miasto i wieżę, której szczyt sięgałby nieba, abyśmy zapewnili sobie imię i nie rozproszyli się po całym kraju. Pan zstąpił, aby zobaczyć miasto i wieżę, które ludzie budowali. Wtedy Pan rzekł: są oni jednym ludem i wszyscy mówią tym samym językiem. A jest to dopiero początek ich działania. Odtąd będą mogli wykonać wszystko, cokolwiek zamierzą. Zejdźmy tam i pomieszajmy ich język, aby jeden nie rozumiał drugiego. W taki sposób Pan rozproszył ich stamtąd po całej ziemi i zaprzestali budować miasto. Dlatego dano mu nazwę Babel, ponieważ tam Pan pomieszał język mieszkańców ziemi i stamtąd Pan rozproszył ich po całej ziemi. Oto potomkowie Sema. Gdy Sem miał 100 lat, spłodził Arpachszada, 2 lata po potopie. Po urodzeniu się Arpachszada Sem żył jeszcze 500 lat i miał synów i córki. Gdy Arpachszad miał 35 lat, spłodził Szelacha. Po urodzeniu się Szelacha Arpachszad żył jeszcze 403 lata i miał synów i córki. Szelach miał 30 lat, gdy spłodził Ebera. Po urodzeniu się Ebera Szelach żył jeszcze 430 lat i miał synów i córki. Gdy Eber miał 34 lata, spłodził Pelega. Po urodzeniu się Pelega Eber żył jeszcze 430 lat i miał synów i córki. Gdy Peleg miał 30 lat, spłodził Reu. Po urodzeniu się Reu Peleg żył jeszcze 209 lat i miał synów i córki. Gdy Reu miał 32 lata, spłodził Seruga. Po urodzeniu się Seruga Reu żył jeszcze 207 lat i miał synów i córki.
Gdy Serug miał 30 lat, spłodził Nachora. Po urodzeniu się Nachora Serug żył jeszcze 200 lat i miał synów i córki. Gdy Nachor miał 29 lat, spłodził Teracha. Po urodzeniu się Teracha Nachor żył jeszcze 119 lat i miał synów i córki. Gdy Terach miał 70 lat, urodzili mu się Abram, Nachor i Haran. Oto potomkowie Teracha. Terach był ojcem Abrama, Nachora i Harana. Haran natomiast był ojcem Lota. Haran zmarł jeszcze za życia swego ojca Teracha w swojej ojczystej ziemi w Ur Chaldejskim. Zarówno Abram, jak i Nachor ożenili się. Żoną Abrama była Saraj, a żoną Nachora Milka. Była ona córką Harana, ojca Milki i Jeski. Saraj jednak była niepłodna i nie miała dzieci. Pewnego razu Terach wziął swojego syna Abrama, wnuka Lota, synową Saraj, żonę swego syna Abrama, i wyruszył z nimi z Ur Chaldejskiego, aby udać się do kraju Kanaan. Gdy doszli do Haranu, tam zamieszkali, a Terach zmarł w Haranie, mając 205 lat.